Witam wszystkie przedszkolaki na zdalnym nauczaniu. Słuchajcie, w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy trochę o płazach, czyli o takich zwierzętach, które są bardzo mocno związane z wodą. A w tym tygodniu porozmawiamy o gadach, czyli o zwierzętach, które trochę od wody się uniezależniły. Grupę gady dzielimy na takie cztery mniejsze podgrupy. Pierwszą, słuchajcie, grupą jest grupa krokodyli. I tutaj w tej grupie, słuchajcie, mamy przeróżne krokodyle, aligatory, kajmany oraz gawiale. Ta grupa, słuchajcie, jest przeogromna. Grupa krokodyli. Drugą taką podgrupą jest, słuchajcie, taka grupa, która nazywa się haterie i przedstawicielem tej grupy jest jedno zwierzę, które wygląda trochę jak jaszczurka, ale jak okazuje się, słuchajcie, nie należy do jaszczurek, tylko jest właśnie hateria. To zwierzę nazywa się hateria. Kolejną, trzecią grupą gadów są gady łuskonośne. I to jest, słuchajcie, największa grupa gadów, bo tutaj zaliczamy różne węże, zarówno dusiciele, jak i węże wodne, jak i węże lądowe. Zaliczamy tutaj również agamy, zarówno agamę kołnierzastą, agamę brodatą, jak i wszystkie agamy. Zaliczamy tutaj, słuchajcie, również przeróżne iguany, ale też kameleony, legwany, warany. Ta grupa, słuchajcie, jest największą grupą. Ta grupa łuskonośna. Tutaj jest najwięcej zwierząt. I ostatnią, czwartą grupą, właściwie taką podgrupą w gadach, jest grupa żółwi. I w tej grupie też, słuchajcie, mamy wielu przedstawicieli, bo mamy zarówno żółwie morskie, lądowe, żółwie słodkowodne, morskie, skórzaste. Ogromna grupa, słuchajcie, tutaj też jest żółwi. Więc gady dzielimy na takie cztery, słuchajcie, podgrupy. Krokodyle, haterie, łuskonośne i żółwie. Jesteście pewnie bardzo ciekawi, które z tych gadów występują w Polsce. I w naszym przedszkolu czeka taki ogromny plakat na Was. Jak wrócicie, to będziecie mogli go dokładnie pooglądać, w którym mamy, słuchajcie, narysowane wszystkie gady, które spotkamy w Polsce. Takim, słuchajcie, najczęściej występującym gadem Polski jest zaskroniec zwyczajny, którego spotkacie, słuchajcie, często nad wodą, albo jak się wygrzewa na brzegu różnych jezior albo stawów, ponieważ on bardzo lubi pływać. Rzadkim wężem Polski jest taki ogromny wąż Eskulapa.
Jego, słuchajcie, spotkacie często przy aptekach albo przy szpitalach jest, słuchajcie, taki owinięty wąż, taki symbol węża, to jest właściwie wąż Eskulapa. W Polsce spotkamy też gniewosza plamistego, padalca zwyczajnego, który też jest, słuchajcie, dość często spotykany. I, słuchajcie, naszą jadowitą żmiję zygzakowatą. To jest, słuchajcie, jadowity wąż w Polsce, bardzo rzadko spotykany. Ona, słuchajcie, ma takie charakterystyczne zygzaki na ciele. No i zdarza się, słuchajcie, chociaż bardzo rzadko, że może człowieka, słuchajcie, może swoim jadem ukłuć, ale to, słuchajcie, jest bardzo, bardzo rzadko. Jeśli chodzi o żółwie, to w Polsce mamy żółwia błotnego, który niestety, słuchajcie, ze względu na ograniczenie się liczby siedlisk jest coraz rzadszy, bardzo rzadko można go spotkać. Mamy jaszczurkę zwinkę, jaszczurkę zieloną oraz jaszczurkę żyworodną. Jak, słuchajcie, będziecie na spacerze, to wypatrujcie tych naszych gadów. Muszę Wam powiedzieć, że, słuchajcie, niestety jest ich coraz mniej, ze względu na to, że właśnie jest coraz mniej miejsc, w których mogą przebywać. Ale myślę, słuchajcie, że one są też bardzo ciekawe. Słuchajcie, już niedługo kończy się, mam nadzieję, ten nasz koronawirus i że już ze wszystkimi zobaczymy się w przedszkolu. Część dzieci już biega po podwórku. Mam nadzieję, że już niedługo do nich dołączycie. Wszystkiego dobrego i do prędkiego zobaczenia. Pa, pa!